Za nami jedenasty Dolnośląski Kongres Samorządowy we Wrocławiu. Jak zwykle był on areną rozmów o sprawach dotyczących nie tylko regionu. W programie kongresu znalazły się cztery panele dyskusyjne z udziałem samorządowców, przedstawicieli rządu, aktywistów i działaczy społecznych. Najbardziej palące sprawy poruszył panel Dolny Śląsk po powodzi. Następnie odbyły się panele Przyszłość transportu, Transport przyszłości, wyzwania liderek samorządu i sport dla regionu. Panie marszałku, to rekordowa frekwencja, rekordowy kongres. Dlaczego te coroczne spotkania są tak bardzo samorządowcom i wam oczywiście potrzebne?
Tak, jest to jedenasta edycja, ponad sześćset zapisów, jak nie siedemset, już na koniec już tego nie śledziłem, ale naprawdę rekordowy kongres. Na pewno na to składa się wiele czynników, chociażby to, że mieliśmy wybory, mieliśmy zmianę samorząd, w wielu samorządach i tutaj dzisiaj mogą się pierwszy raz spotkać ze sobą w takim gronie. Mamy powódź, która dotknęła Dolny Śląsk, mamy tematy o, o kolejach, o tym, o nowych środkach transportu, o tym, jak rozwijać Dolny Śląsk. Myślę, że to wszystko sprawiło, że ci samorządowcy tutaj dzisiaj są, chcą ze sobą porozmawiać, chcą wymienić się doświadczeniami, informacjami, ale też chcą się poznać po prostu, czy z nowym zarządem województwa, czy ze swoimi kolegami z innych samorządów. I, cieka- i tematy, które ich dotyczą, namacalnie ich dotyczą, dlatego tutaj przyjechali, żeby porozmawiać, spotkać się, wymienić poglądy.
Pani Ewelino, dosłownie za chwilę przed nami bardzo ważny panel, panel dotyczący kobiet liderek w samorządzie.
Tak, zgadza się. Będę miała przyjemność uczestniczyć w tym spotkaniu razem z panią pos- posłanką, również z panią marszałek Natalią Gołąb. Mam nadzieję, że ta dyskusja, ta debata będzie owocna i ciekawa dla wszystkich uczestników.
Czy rola kobiet w samorządzie różni się czymś od roli mężczyzn w samorządzie?
Pani redaktor, często jest tak, że my, kobiety, musimy zrobić dwa razy więcej, <laughs> żeby być uważany chociaż w połowie za tak dobre jak mężczyźni.
Cztery.
Ale całe szczęście my nie boimy się pracy i codziennie rzetelną, dobrą pracą udowadniamy to i wydeptujemy sobie swoją ścieżkę i pokazujemy, jak ważna jest ta rola kobiet w samorządzie.
Bardzo się cieszę, że taki temat na dzisiejszym kongresie się znalazł. Czekam z niecierpliwością na wystąpienie liderek naszych dolnośląskich. Kobiety odgrywają bardzo ważną rolę w samorządzie i Tak jak uczestniczę w każdym kongresie samorządowym, we wszystkich do tej pory, tak również dzisiaj z przyjemnością wysłucham, co mają kobiety do powiedzenia.
Za naszymi plecami trwa bardzo ważny panel poświęcony powodzi.
Powódź górska ma to do siebie, że Straż Pożarna w pierwszym etapie może się ograniczyć tylko do tego, żeby powiadomić ludzi, żeby wspólnie z mieszkańcami, z lokalnymi samorządowcami, żeby tą, e, tych mieszkańców ewakuować, a dopiero później przychodzimy usuwać skutki powodzi takiej, bo przy powodziach górskich, szybkich powodzi tak naprawdę w, w tym momencie, kiedy ta powódź przychodzi, to już jest za późno na cokolwiek i nie można niczego zrobić, dopóki ta woda nie, nie odpłynie z tych terenów. Państwowa Straż Pożarna, jeżeli chodzi o usuwanie skutków powodzi, to swoje działania te główne już zakończyła. To, co widać, to są poszczególne, na poszczególnych powiatach jeszcze działania, ale ich tak naprawdę już nie ma. W tej chwili my żeśmy swoje działania zakończyli. Większość działań, które są teraz prowadzone, przejęła, przejęło wojsko.
To, że, to, że ta kongres jest bardzo ważny, pokazuje frekwencja. Zainteresowanie samorządowców jest bardzo duże i jak widzimy nie tylko samorządowców, bo są osoby związane z biznesem, z różnymi firmami, instytucjami działającymi na terenie Dolnego Śląska i nie tylko. I myślę, że to jest bardzo ważne wydarzenie i na pewno bardzo potrzebne wydarzenie. I, i muszę tutaj podziękować Urzędu Marszałkowskiemu za to, że jest to dobrze zorganizowane i w odpowiednim czasie, i w odpowiednim miejscu.
Główny panel dzisiaj, panel dotyczący powodzi, jej skutków i walki z tymi skutkami.
No, powódź zresztą była bardzo tragiczna na Dolnym Śląsku i myślę, że nie możemy zapominać o tym, bo zawsze jest tak, że o tych wydarzeniach pamiętamy krótko, a tam naprawdę pomoc jest potrzebna na długie, długie lata i trzeba o to dbać i promować to, żeby tam na przykład turystyka wróciła do, do normy, tak jak była przed powodzią, żeby pokazać ludziom, że nie zostali z tym sami i że państwo i samorząd województwa będzie o to dbał, żeby tam się dobrze zaczęło dziać, jak było przed, przedtem.
Ta formuła wydaje mi się, że jest bliska doskonałości, jeżeli chodzi o przekazywanie sobie wiedzy, nawiązywanie kontaktów, szczególnie w tym roku, e, gdzie jesteśmy po wyborach samorządowych, jest wśród nas wiele nowych osób, e, które piastują stanowiska dzięki wyborowi w swoich małych ojczyznach. E, więc e, mamy element doświadczenia, mamy element świeżości. E, wydaje mi się, że mamy tutaj trzy czwarte, przynajmniej trzy czwarte wójtów, burmistrzów z Dolnego Śląska, są radni, są też tacy ludzie jak, jak ja chociażby, zajmujący się biznesem, ale też na Wielkim, ale też trochę mniejszym.
Wielkim biznesem.
Rozmawiałem z kilkoma e, wójtami i burmistrzami o ich e, chociażby terenach inwestycyjnych, o decyzjach, o wsparciu. Także to z punktu widzenia strefy jest także doskonała forma nawiązywania kontaktów i przekazywania sobie wzajemnie informacji o możliwościach chociażby inwestowania na terenach e, też mniejszych, e, w mniejszych lokalizacjach.